Czy wyobrażasz sobie, że zwykły spacer po ogrodzie botanicznym może całkowicie odmienić życie? Marta i Łukasz poznali się przez portal MyDwoje. Oboje po 40-tce z bagażem doświadczeń i marzeniem o prawdziwej, trwałej miłości. Ich pierwsza rozmowa była nieśmiała, pełna delikatnych pytań, ale szybko odkryli wspólne pasje – naturę, podróże i chęć poznawania świata. Marta zaproponowała spotkanie właśnie w ogrodzie botanicznym, miejscu pełnym spokoju i piękna. Kiedy się spotkali, Łukasz przyniósł jej żółte tulipany, jej ulubione kwiaty, o których wspomniała w wiadomości. Spacerowali wśród kwitnących magnolii, rozmawiając o życiu, marzeniach i przeszłości, śmiejąc się i czując coraz większą bliskość. Mimo obaw związanych z randkowaniem online, szybko poczuli się przy sobie swobodnie i bezpiecznie. Wspólne chwile wśród zieleni pozwoliły im otworzyć serca i zbudować prawdziwą więź. Od tamtej pory ogród botaniczny stał się ich miejscem, symbolem nowego początku i nadziei na szczęśliwą przyszłość. Chcesz poznać więcej takich inspirujących historii? Zostaw komentarz, podziel się swoimi doświadczeniami z randek online i zasubskrybuj kanał, aby otrzymać próbny dostęp do portalu MyDwoje.